Gwizdek sędziego, ruszyli, przed nami dziewięćdziesiąt minut. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Marek Saganowski! Ech, o mały włos. Gra rozpocznie się od bramki. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Przypominamy kibicom drużyny goszczącej, że ze względu bezpieczeństwa przez piętnaście minut po ostatnim gwizdku nie będą mogli opuścić stadionu. Przepraszamy za jakiekolwiek utrudnienia.
Żyro. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Keller. Czy to wykorzysta? No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Jest dośrodkowanie. I piłka trafia do obrońcy. Słabo kryją, no i będzie szansa. Nie dał rady obrońca. No, może centrować w pole karne. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Sędzia gwizdkiem przerywa grę słusznie. Był faul. Pytanie, jaka będzie decyzja arbitra? Tak, faul był ewidentny i żółta kartka oczywista. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Mało nóg nie połamał przeciwnikowi, spóźniony wślizg i słuszna decyzja sędziego.
Już blisko pola karnego. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Nie było nacisku ze strony rywala, jednak wyszedł na aut. Vrdoljak. Żyro. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Szansa! Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Aj, jaka bramka!
Niezwykle ważna bramka, tak zwana do szatni tuż przed zakończeniem pierwszej połowy.
No będą rywale mieli o czym myśleć podczas tych piętnastu minut. Może nie jest to porywające spotkanie, ale prowadzą.
To prawda, tę nudę przerwała bramka.
Ładnie przejął piłkę, ale tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Ta bramka strzelona tuż przed przed.
Informujemy, że wszystkie kioski przy zachodnim wejściu są w remoncie i nie będą dostępne w czasie przerwy.
Zaczynamy drugą połowę. Legia przy piłce. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja.
Przepraszamy za utrudnienie.
Keller. Ładnie po skrzydle. Oddaje strzał. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Marek Saganowski teraz. Świetnie odebrali tę piłkę. Uwaga, Legia w ataku. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Nie wyszła mu ta centra, skuteczna interwencja obrony. Nie ma wątpliwości. Rzut rożny dla Legii. Kucharczyk! Odważne wyjście z bramki, ale opłaciło się.
Doskonała interwencja, naprawdę znakomita.
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Vrdoljak. Brzyski. Podanie po skrzydle. Keller. Mija obrońcę. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Czy to wykorzysta? Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
Złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Prowadzą w drugiej połowie, trener decyduje się na zmianę. No, myślę, że będą chcieli bronić tego korzystnego rezultatu. Cudownie dograł! Jeśli był spalony, to minimalny. Czy to jest okazja? Aj, była szansa na podwyższenie rezultatu, ale strzał nieudany.
Szkoda, mieliby spokojniejsze głowy. Niesamowicie ważna sytuacja. Chyba nie wytrzymał presji.
Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? Kucharczyk. Vrdoljak. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. Keller. Ivica Vrdoljak. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Keller. Arbiter kończy mecz. Do boju Legio. Właśnie rozpoczęli spotkanie. Oni są przy piłce. Marek Saganowski teraz. Blisko już do bramki.
Kapitalna wrzutka! Powstrzymali rywala, wybijają daleko w pole. Ależ walczą o piłkę. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Ale znakomicie! Aj, jaka szkoda! Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Będzie strzelał? No niesamowite! Piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Odnotujmy, pierwszy gol został zdobyty w dwunastej minucie.
Quel est votre joie plus que cette saison? Elle sont si
Czy to wykorzysta? Strzela! Niewiele brakowało.
Obrońcy dali się oszukać. Wydawało się, że będzie gol, ale jednak minimalnie przestrzelił.
Brzyski. Mają teraz okazję. No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola. Vrdoljak. Blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Uderzenie i znowu remis, proszę państwa. Spójrzmy na to z innego kąta. Michał Kucharczyk. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Strzela! Jest gol!
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Legia Warszawa prowadzi w tym spotkaniu. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Robi się niebezpiecznie. No strzela, broni i grają dalej. Michał Kucharczyk. Szansa! Broni, ale będzie bramka, spójrzmy! Jest! Znakomicie! Doskonale to rozegrali. Udało się zdobyć bramkę.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Michał Kucharczyk. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Et on jouera quatre minutes de temps additionnel.
To dobry moment na centrę. Jest szansa, ale niewiele brakowało.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Rezultat do przerwy trzy do jednego.
Chers supporters, Alors, si vous voulez venir encourager les minimes et les cadets du club, venez nombreux samedi prochain du côté des terrains d'entraînement pour un superbe tournoi international.
Rozpoczęła się druga połowa meczu. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Przejmuje piłkę na skrzydle. A udało mu się odebrać piłkę. Kolo Touré teraz. Ładne wejście, przejęcie piłki. I Saganowski. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza.
Changement de joueur.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Brawa za tę interwencję.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Il va y avoir un changement.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
Michał Żyro. Saganowski. Czy to wykorzysta? Z tego uderza. Gol! Legia zdobywa bramkę. Spójrzmy na to jego piękne uderzenie. Hat-trick to jego wielki dzień.
Jest w niesamowitej formie, wykorzystał bezbłędnie wszystkie okazje.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Il va y avoir un changement.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali.
Udanie podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce. Saganowski. No, brawa dla bramkarza. Popisał się znakomitym wyczuciem.
Wywrzeć presję na napastniku, to jest cel bramkarza.
Aj, teraz strata. Jakub Rzeźniczak. Saganowski. Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Nie jest sam. Szansa na dośrodkowanie. Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Jest dośrodkowanie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ogromne zmęczenie. To widać w jego grze. Powinien zejść z boiska. Kucharczyk.
Temps additionnel, deux minutes.
Tomasz Brzyski. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Zwycięzcą w tym spotkaniu Legia Warszawa.
Chers supporters, les instants
To